Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie.
Ostatni odcinek dotyczący depresji obejrzało bardzo wielu widzów. Bardzo nas to cieszy, że wzbudza on zainteresowanie, a z drugiej strony martwi, że jest to, jak się okazuje, problem, z którym boryka się polska szkoła. Zresztą pewnie nie tylko polska, ale jest to problem żywy wśród uczniów.
Tak jest. Tak, ale tak naprawdę to mamy satysfakcję, że dobieramy taką problematykę, którą Państwo są żywo zainteresowani.
No i idąc tym tropem, dzisiaj zapraszamy na drugą część wywiadu z panią dr Karoliną Głogowską, w której będziemy kontynuowali nasze tutaj dyskusje dotyczące właśnie problemu depresji w szkole. Także dzisiaj pojawią się już tak zebrane razem konkretne tutaj pomysły, formy pomocy, na co trzeba zwrócić uwagę, co w takich sytuacjach związanych z depresją wśród uczniów, jak tutaj działać.
Dokonaliśmy pewnej rekapitulacji, która będzie w sposób jasny i rzeczowy przedstawiona w końcówce naszego filmu. Ale chcę zwrócić Państwa uwagę również na to, że nie bez kozery odcinek nowego filmu ukaże się 23 lutego, ponieważ jest to Międzynarodowy Dzień Walki z Depresją.
Tak jest. A Światowa Organizacja Zdrowia w ogóle, patrząc statystycznie, przytacza w ogóle wyniki, że depresja to jest czwarta najgroźniejsza choroba na świecie, więc tutaj cały czas, nie tylko wśród uczniów, ale jest to tematyka, o której warto i trzeba rozmawiać.
Tak, no i cały świat powinien się tym martwić, no ale martwić się to za mało. Przeciwdziałać, szukać środków, szukać metod, szukać instrumentów, które tę sytuację mogłyby poprawić.
A jak to zrobić? Zapraszamy do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Zapraszamy.
Wracając tutaj sobie myślę do tego tematu, to tak, rozmowa z pedagogiem szkolnym, psychologiem szkolnym, jakby jako propozycja też dla rodzica, nie? Żeby porozmawiał. Też myślę odesłanie do miejsc, w których może rodzic dostać wsparcie, czyli poradni psychologiczno-pedagogicznej.
O, tutaj protestuję.
Tak?
Oczywiście ma Pani rację, że gdyby to wszystko w normalności funkcjonowało, to byłoby to właściwe posunięcie, ale z tego, co przeczytałam i z tego, co wiem, na poradę psychologa w poradni ten uczeń czekałby 1,5 roku, więc...
Działało. Mhm. Mhm. To ja mam trochę inne doświadczenia, nie aż tak tragiczne. W przypadku psychoterapii tak, te terminy są bardzo długie.
Ale nie dostanie się ad hoc do psychologa. Ta pomoc psychologiczna jest mu potrzebna od zaraz.
Znaczy,
To znaczy, to nie jest zarzut przeciwko pani doktor, broń Boże, tylko ja wiem, jak to wygląda.
System... Nie, ja rozumiem. Znaczy tak, bardziej sobie myślę, że ja też mam takie doświadczenie, że wygląda to po prostu różnie. Że mam doświadczenie rodziców, którzy dobijają się drzwiami i oknami i gdzieś tam znajdują.
No, pewnie tak jest.
Są też fundacje, które proponują różne formy wsparcia, tak? No my na przykład też w świetlicy...
Ale rodzic musi o tym wiedzieć.
Tak, no właśnie, i to jest też trochę takie zadanie z mojej perspektywy, trochę dla wychowawcy, trochę dla szkoły, żeby też tą wiedzę posiadać i móc to przekazać.
A skąd? Tak, święte słowa. Tak, tak,
Kolejną rzeczą, która sobie, czyli tak, bo też bym chciała jakoś to tak trochę zbierać, nie? Czyli mamy rozmowa z uczniem i tutaj od razu jeszcze sobie pomyślałam o jednej rzeczy, z której ja czasem korzystam, nie w odniesieniu do dzieci, z którymi ja pracuję, ale czasem, wiecie, są takie sytuacje, że dziecko przychodzi, my pracujemy regularnie, ma chłopaka, ma dziewczynę i mówi, proszę pani, coś się dzieje, ja nie daję rady, on cały czas mi o jakichś tam rzeczach mówi. Ona ostatnio mówiła, że wszystko nie ma sensu i tak dalej. No ja nie jestem w stanie zdalnie pomóc, a też jakby jest potrzeba, żeby to dziecko odbarczyć, więc szukamy, słuchaj, a w szkole czy jest jakiś nauczyciel, z którym możesz porozmawiać, nie? Czasem dzieciaki mówią, że jest, a czasem mówią, nauczyciele mają nas gdzieś. Ja mówię, może pedagog, może psycholog. Czasem jest tak, że mówią, o nie pomyślałam, faktycznie to jest miła pani, miły pan. Czasem jest tak, że mówią, wie pani co, ja nigdy go nie widziałem. Albo no, państwo powiedzieliście, że dzieci się nie wstydzą chodzić na terapię. To jest różnie. W sensie niektóre mówią wprost, ale wie pani co, on nigdy nie pójdzie do gabinetu, żeby się kumple śmiali.
tak. To prawda.
Mhm.
Więc to jest kolejny kawałek. Więc ja mówię, no dobra, no to szukamy dalej. I taką formą, którą dziecko dziecku może polecić, ale my też czasem rodzicami, są numery telefonów, nie? Numery zaufania.
No tutaj wszystkie nasze pytania, tutaj pani Karolina tutaj wyprzedza.
Tak jest.
No ale wiecie, no bo to jest bardzo ważne, tak?
Już a priori.
No i bo chcieliśmy tylko nawiązać, bo
Tak.
No,
to jest dosyć świeża sprawa, bo ze stycznia, bo okazało się, że ten chyba najbardziej popularny telefon zaufania, że nie dostanie
Bo jest...
po raz kolejny.
dofinansowania.
No ale czy wy sobie...
Po raz kolejny.
I jak to tutaj chyba tą alternatywą, z tego co wiem, teraz jest ten dziecięcy telefon zaufania Rzecznika Praw Dziecka jako taka alternatywa.
Tak. 812 12 12, tak. Też to jest telefon całodobowy, tak.
Tak, my wyświetlimy na pewno ten numer, on się tutaj gdzieś
Tak?
Tak.
teraz się pokaże. I pani doktor, czyli co? W razie czego, gdyby coś się działo też właśnie, a w takiej sytuacji, kiedy ten...
Znaczy tak, no w ogóle jakby dla mnie te numery, to jeśli jest psycholog, pedagog w szkole i prowadzi jakiekolwiek zajęcia z dzieciakami, to po prostu trzeba je im mówić, <laughs> mówić, mówić i jakby informować, że to są rozmowy zupełnie anonimowe z ludźmi, którzy będą w stanie ich wesprzeć.
Wesprzeć.
Czyli oprócz tego, że najmłodsze dzieciaki w szkole uczymy 112, to równolegle powinien być jeszcze ten drugi numer.
Tak. Tak. Znaczy tych numerów jest kilka, sobie myślę, nie? No bo właśnie tam 111, 116, tak? Czy właśnie tutaj numer Rzecznika Praw Dziecka, niebieska linia też jest takim numerem, który dobrze, żeby w szkole gdzieś wisiał, żeby dziecko jakby wiedziało, że wiecie, że to są
No
Takie coś jest.
miejsca, do których można się odnieść, nie?
tak, ale to jest fajne zalecenie, no fajna podpowiedź, fajna to złe słowo, No, że w szkole powinna być taka informacja.
Tak.
A ja tak pytam, ale rozumiem, że faktycznie te telefony funkcjonują i że...
Tak, zaraz się do tego odniosę, nie?
Mhm.
Ale tutaj tylko chciałam powiedzieć, że tylko wiecie, że to też musi być sprzedane dzieciakom po prostu, tak? Jak ja pracowałam w szkole, to też dla mnie bardzo było ważne, żeby odczarować psychologa, tak? No to było, ja zaczynałam pracę w szkole 10 lat temu. Wtedy jak ja mówiłam nauczycielom o depresji u dzieci, trochę tak, no bo jak ja mówiłam wtedy o depresji u dzieci, no to nauczyciele się tak, uśmiechali, bo wtedy no to dysleksja, okej, to jest u dzieci, ale to wiadomo tych, co się nie chcą uczyć.
To w prehistorii. Uśmiechali.
ADHD, no to nieznośne to ADHD, więc jakby było dużo takich naleciałości.
Tak.
No jak ja powiedziałam właśnie o depresji i depresyjności, no to nauczyciele, no tak z politowaniem, no młoda, nawiedzona przyszła dziewczyna.
Tak jest.
Ale ja byłam w środowisku, my rozmawialiśmy, ja wchodziłam do klas, właśnie też pracowaliśmy gdzieś tam z tymi różnymi numerami i jakby mówiąc, okej, słuchajcie, to jest też takie miejsce, gdzie wy, jeśli nie chcecie przyjść do mnie, nie chcecie przyjść do wychowawcy, możecie się zgłosić.
Przepraszam, wejdę słowo, tylko tak sobie myślę, bo teraz o tym 112 jako takim numerze, gdzie już tam te klasy najmłodsze, czy nawet przedszkolaki chyba czasami się już o tym mówi, a w ogóle ten problem depresyjności w jakim wieku może się zacząć w ogóle?
No. Mhm.
W którym momencie w ogóle możemy mówić tutaj, że dziecko może mieć problem z depresją?
Tak. Tak.
Wiesz co, Piotrze, to jest w sensie trudne, bo to też zależy trochę od tych kryteriów, jakie przyjmiemy, no ale możemy już mówić naprawdę o małych dzieciach. Jeśli chodzi o takie już jakby taką, jakby większe nasilenie problemu, czyli w populacji, nie wiem, około 2%, to już są to dzieci tak naprawdę od 7 roku życia.
Mhm. Czyli ogólnie od początku szkoły podstawowej tak naprawdę już o tym problemie warto mówić i...
Właściwie tak. I teraz tak, nawet wiecie, w tych próbach samobójczych nieszczęsnych i w tym raporcie, to tam też mamy dzieci, na pewno przynajmniej jeden przypadek z próby samobójczej u 7-latka, tak?
Mhm.
Więc sobie myślę, że tak, że jak najbardziej. I teraz jeśli mówimy o tych numerach telefonu, to też warto jakby zwrócić na kilka rzeczy uwagę, czyli w ogóle powiedzieć, że warto dzwonić. Druga rzecz, którą warto powiedzieć, że wiecie, że można spróbować, że nawet jeżeli będzie tak, że będzie, bo możesz się stresować i rozłączysz się, to jest okej.
Nie bać się.
Spróbuj po prostu jeszcze raz. Kolejna rzecz, która jest ważna i o której też jakoś z uczniami czasem rozmawiamy, to jest kwestia, że może być tak, że od razu nikt tego nie odbierze. Wiecie, no jakby poziom tych problemów, zresztą wystarczy spojrzeć na statystyki, tych telefonów jest mnóstwo, tak? Więc też ona nie, jakby nie zawsze jest tak, że pierwsze wdzwonienie się spowoduje, że od razu ktoś odbierze. Więc też pokazać dzieciom, że wiecie, że może być tak, że nie uda się za pierwszym razem, więc spróbujcie jeszcze raz, nie? Więc to też są takie rzeczy, które warto powiedzieć i mówię, ja telefonu właśnie używam też w taki sposób, czyli żeby powiedzieć dziecku, słuchaj, powiedz koledze, powiedz koleżance.
Niech spróbują. Tak? I wiecie, i wtedy na infolinii naprawdę, na infolinii, no jakby tutaj, jakby dziecko jest w stanie dostać wsparcie. Też są numery, chyba Itaka ma taki numer, gdzie też on jest skierowany do dzieci i młodzieży, ale też do rodziców. I rodzice, jak mają pewne wątpliwości i chcieliby z kimś przegadać, a nie czują się komfortowo, nie wiem, w sytuacji na przykład takiej z nauczycielami z różnych powodów, to mogą zadzwonić i się dopytać, przedyskutować, nie? Więc to jest takie wsparcie.
No ale popatrz, to są fantastyczne wskazówki.
Tak.
Szkoła musi o tym wiedzieć.
No i mam nadzieję, że część szkół wie i z tego korzysta, nie?
No pewnie tak jest.
Ale też sobie myślę, że w sensie, żebyśmy my dorośli wiedzieli, że to jest ważne, nie? Żeby też wyposażać młodych ludzi właśnie w takie narzędzia, nie? I też sobie myślę jeszcze o takiej jednej rzeczy, i takim kolejnym moim apelu, czymś, co z mojej perspektywy jest kluczowe, to jest relacja. I po prostu ja nie wierzę w szkołę bez relacji. Jeśli nie ma, ja wiem, że w dzisiejszych czasach to jest trudne, ale jeśli nie ma relacji między uczniami i nauczycielami, to trudno mi ufać, że proces edukacyjny będzie przebiegał prawidłowo, ale też, że my będziemy w stanie dostrzec różne rzeczy i dzieci będą w stanie skorzystać z naszego wsparcia, nie?
Ja tutaj jeszcze tak myślę, że tak powoli kończąc tutaj dużo cennych informacji od pani doktor usłyszeliśmy, ale mnóstwo.
Mnóstwo. Powiedziałabym, że mnóstwo.
Ale tutaj ja tak na koniec chciałbym jeszcze taki jeden taki wątek tutaj poruszyć.
Mhm.
Też tak wspominając swoje własne doświadczenia, bo będąc nastolatkiem miałem taką koleżankę, która czasami w środku nocy do mnie dzwoniła i na przykład dzwoniła właśnie po jakichś różnych swoich próbach, jak się później dowiedziałem, samobójczych.
Mhm.
Ona, no już nie będę wchodził w szczegóły, ale takie sytuacje miały miejsce. I ja pamiętam, że ja jako nastolatek bardzo ciężko też to przechodziłem, będąc tą osobą, która w jakimś sensie została obarczana, bo ja też czułem taką presję, że jak coś źle powiem, to czy ona coś źle zrobi, czy mam komuś o tym powiedzieć.
Tak. Mhm.
I tak chciałem tutaj może właśnie tak na koniec, co zarówno rówieśnicy, jeśli już na przykład wiemy, że ktoś ma takie problemy, ktoś, no, nie, czy ma to zdiagnozowane już oficjalnie, ale ogólnie, że gdzieś coś jest na rzeczy, jak wobec takiej osoby powinni zachowywać się rówieśnicy i jak powinni wobec takiej osoby zachowywać się nauczyciele, jeśli już wiemy, że ten uczeń ma jakiś problem, no i wtedy jak w czasie lekcji się go traktować, czy rozmawiać o tym z uczniami, czy może na godzinie wychowawczej taki temat poruszyć, już tak no, w rzeczywistości klasy.
Mhm. Mhm. Dobra, to ja sobie myślę, że w ogóle temat zdrowia psychicznego powinien być jakby takim stałym tematem w ramach godzin wychowawczych. I ja naprawdę się strasznie irytuję, jak słyszę, że kolejna godzina wychowawcza to jest matematyka, język polski czy cokolwiek innego. No nie.
Bo brakuje godzin.
Nie, no nie, ja nie mam na to zgody. Nie? Dzieciaki, tym bardziej w tym świecie online'owych, zajęciach online'owych, one potrzebują po prostu z sobą pobyć. My w zeszłym roku, ja pierwszy raz miałam taką sytuację, prowadząc grupy socjoterapeutyczne Już bardzo długo. Pierwszy raz mieliśmy sytuację, że mieliśmy nastolatków, którzy nie dość, że przychodzili regularnie tydzień w tydzień, to mimo, że było ciepło, był czerwiec, i normalne było to, że wiecie, no to tam raz przyszli, raz nie przyszli, coś tam, no tutaj ktoś jakąś dziewczynę poznał, tutaj gdzieś tam ktoś poszedł grać. I my się trochę tym irytowałyśmy, ale miałyśmy poczucie, że to jest rozwojowe. To w tym roku do wakacji była pierwszy raz taka sytuacja, kiedy dzieciaki przychodziły cały czas, bo potrzebowały bycia razem.
Aha.
Nie? Teraz w grudniu kończyłyśmy grupę relacji i dzieci przyszły i się zapytały, czy kończymy grupę, ale czy jest szansa, żebyśmy, bo do świąt jest jeszcze jeden tydzień i może uda nam się jeszcze raz spotkać.
Brak relacji.
Tego wcześniej nie było, nie? Więc sobie myślę, że faktycznie jakby jest potrzeba i teraz podstawową potrzebą dzieci, w ogóle nas wszystkich, no jest potrzeba przynależności. Więc to, o co trzeba zadbać, to żeby dzieci czuły się, że są w tym
Budowanie grupy.
Razem.
zespole, nie?
Tak.
Więc to myślę, że i dlatego mówię o tych godzinach wychowawczych, bo to jest czas do tego. I ja rozumiem, że nauczyciel przedmiotowiec może nie czuć się w tym, jakby nie mieć do tego kompetencji, ale dlatego właśnie potrzebny byłby ten pedagog, psycholog, który go wesprze, który wejdzie, nie, w tych momentach.
No ale ja też.
Nie wiem, czy się mogę z tym zgodzić. Chyba jednak wydaje mi się, że tutaj ja
Pani doktor.
No.
z perspektywy nauczyciela, który jednak w klasie był z dzieciakami, myślę, że jednak to jest wymóg i musi to być kompetencja nauczyciela, aby umiał budować grupę.
Tak.
On nie musi, ja zgadzam się, że nie musi umieć tego zdiagnozować, czy od takiej strony tutaj medycznej tutaj się w tym odnaleźć, ale jednak budowanie grupy, ta umiejętność to jest jednak wymóg pracy
Mhm. Mhm.
Tak, tak.
nauczyciela. Wiemy, że nie każdy temu, że tak powiem, sprosta, albo nie każdy tego przykłada.
No.
I to jest fakt, że tak jest, ale to jest
Tak, no bo przecież jest...
Jasne.
budowanie grupy, umiejętność budowania grupy to jest, powinna być kompetencja nauczyciela.
Tak, tak, bez dwóch zdań.
No, ja...
To znaczy, ale ten nauczyciel, o którym mówisz, ja się wyjątkowo dzisiaj z nim zgadzam, pani doktor, nauczyciel, o którym mówisz, musi mieć świadomość tego, czy on ma wysokie kompetencje interpersonalne, czy niskie.
Mhm.
Jeżeli ma niskie, to jego obowiązkiem jest wyrównanie ich, prawda? Znaczy obowiązkiem, to też jest niewłaściwe słowo, ale każdy nauczyciel musi mieć świadomość tego, czy się potrafi skutecznie komunikować, czy potrafi budować relacje, czy jest w tym dobry, czy średni, czy do kitu, użyję takiego sformułowania.
Mhm, mhm. Jasne. Mhm, mhm.
I tak, musi się rozwijać, oczywiście, bo to jest
Jeśli są gdzieś braki, musi się rozwijać w tej materii, małymi kroczkami, ale się rozwijać.
Mhm.
Praca. To jest jego praca.
jego praca i to jest jego doskonalenie osobiste. Także ten matematyk, w moim pojęciu, pani doktor, on też powinien zajmować się budowaniem relacji.
Tak, ale ja się zgadzam, ale ja też jakby mam doświadczenie pracy w szkole i wiem, że to jest bardzo różne.
Tak, tak.
Rzeczywistość jest różna, ale to się zgadza.
I wiecie, i teraz jakby ja bym chciała powiedzieć, okej, jeżeli ja jestem nauczycielem, nie wiem, od języka polskiego, jestem jakby naprawdę pasjonatką, ale mam problem trochę w takim byciu razem z moją grupą, to moim zdaniem jakby, wiecie, mogę swoje rzeczy robić i super, jeśli nauczyciel robi i pracuje.
Ale jeśli ja już mam świadomość, że to mi umyka, to naprawdę moim zdaniem takim rozwiązaniem, które można zastosować, jest zaproszenie właśnie pedagoga, psychologa i wiecie, i bycie w tym razem.
Tak, ależ oczywiście.
Nie na zasadzie, dobra, pedagog wchodzi, ja wychodzę, tylko jesteśmy w tym razem i to nie jest jakby, wiecie, substytut wychowawcy, nie, tylko on mnie wspiera w tym byciu,
Równolegle. Mhm.
Tak, a ja się uczę.
nie? I to tak, nie?
Ja się uczę nowych rzeczy.
Ja, dokładnie. I ja też mam takie doświadczenie, że to jest w stanie fajnie się sprawdzić, nie? I jest to w stanie wesprzeć i klasę, i właśnie tego wychowawcę,
Mhm.
Tak.
nie? Aha, jeszcze, no bo tak trochę jakby uciekamy i mam wrażenie, że takie pewne rzeczy nam tak, no bo to jest taki temat, który jest bardzo ważny i też myślę z wielu stron, co możemy jeszcze zrobić.
Bo dygresji mamy sporo. Tak.
Więc dla mnie właśnie zadbajmy o to, żeby faktycznie jakby tą wiedzę dotyczącą ogólnie zdrowia psychicznego dzieciom przekazywać, nie? Nie wiem, no ja sobie myślę chociażby u nas na wydziale są studenci, można się zgłosić, że jest takie zapotrzebowanie. Myślę, że my możemy też jakoś tutaj nawiązywać współpracę i wiele jest takich miejsc, które pewnie mają gotowość, żeby przyjść i na ten temat też jakby trochę poopowiadać, nie? Więc to jest jeden kawałek. Drugi kawałek jest taki, żeby dbać o te relacje w klasie, nie?
Tak.
Między w ogóle uczniami. A jak mamy dbać, kiedy jesteśmy online? Da się to zrobić, nie?
Mhm.
Jakby to też możemy to zaopiekować, dzieląc ich na pokoje, wiecie, proponując różne rodzaje aktywności, więc można to zrobić, ale będziemy to robić, jak będziemy wiedzieć, że to jest ważne. A to jest ważne, nie? Teraz kolejna rzecz, jeśli chodzi już o same dzieci, które mają jakieś diagnozy, często jak szkoła dostaje opinię, tudzież orzeczenie, tam są zalecenia. Naprawdę zachęcam usiąść, przeczytać uważnie, zastanowić się, czy jest tam coś, co ja jestem w stanie wprowadzić, czy nie. Jeśli nie rozumiem albo nie wiem jak, właśnie jeśli jest specjalista w szkole, udać się do niego. Myślę, że też są miejsca, gdzie są psychologowie dyżurujący, można się odezwać, zapytać. Nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić, co mam robić, jak, nie? Więc tak, nie?
Tylko muszę chcieć.
Więc tutaj to jest taki kolejny kawałek, że z tymi diagnozami, opiniami to nie są papierki, które tylko mają powodować, że dziecko ma, nie wiem, więcej czasu na egzaminie, ale często tam są też naprawdę takie, wiem, że czasem niedostosowane do szkoły. Ja też się z tym spotkałam, że czasem propozycje nie są dostosowane, ale jakby wiecie, zamiast skupić się na tych, które nie są, zachęcam, żeby skupić się na tych, które jesteśmy w stanie po prostu wykorzystać. I kolejna rzecz, jeśli chodzi o depresyjność, ostatnio <laughs> obiecuję, no to wiecie, nic nas dorosłych nie zwalnia z tego, żebyśmy po prostu się dowiadywali. Jest mnóstwo poradników, programów w internecie, jakby naprawdę myślę, że tutaj
To też, co właśnie mówiliśmy przed
Ależ
pozwolimy sobie
chwilą.
oczywiście.
załączyć, nie?
Dobrze, oczywiście.
Jakby takie też propozycje dla nauczycieli krótkich, czy w ogóle scenariuszów zajęć, które są opracowane, wstępów takich krótkich, teoretycznych.
To od razu powiemy w opisie pod nagraniem od pani Karoliny linki się pojawią.
Tak, bo jest kilka takich miejsc naprawdę wartościowych i świetnie, żeby nauczyciele jakby mieli tego świadomość. I mówię, Państwo jako nauczyciele nie macie diagnozować dzieci, ale jakby zachęcam do tego, żeby być uważnym, ale też sobie jakby, wiecie, gdzieś tam doczytywać, interesować się tym i tam znajdą się wskazówki, odpowiedzi, co możemy robić, jak robić, nie? No bo jeżeli teraz dziecko no ma trudności, tak, jakby jest Trudno mu się skoncentrować, jest nieobecny. Jedyne, co od nas słyszy, to weź się do roboty, weź się ogarnij, albo straszak pod tytułem jak nie zaliczysz, to nie zdasz, to go to nie zmobilizuje. Jeżeli ono, wiecie, w depresji też mamy takie negatywne przeświadczenia na temat siebie, innych i przyszłości. Jeżeli ja uważam, że jestem do niczego i teraz jeszcze słyszę od dorosłego, słuchaj, jak się nie ogarniesz, to nie dasz rady, to w ogóle nie nadajesz się, no jak możesz nie wstać? No weź, nie, no to wiecie, to tylko pogłębia ten stan, który dziecko i tak już ma.
Tak, no.
Nie.
Dobrze, muszę tutaj już wejść tutaj już w tę historię, bo to jest
Prowadzi do dramatu.
Arbitralnie.
strasznie dużo wątków dzisiaj poruszyliśmy, bardzo dużo tych informacji. Myślę, że możemy razem Wiśka powiedzieć, że bardzo dziękujemy Pani doktor za wizytę w naszym studio, że mogliśmy tutaj się spotkać i ten ważny temat poruszyć.
Bardzo dziękujemy.
Od razu tutaj padła propozycja kolejnego spotkania, więc za jakiś czas będziemy znowu zapukamy do drzwi, że chcielibyśmy tutaj się zobaczyć.
Będziemy trzymać za słowo.
Będziemy trzymać za słowo, ale mam taką prośbę, jakieś takie jedno zdanie na koniec puenty, takiej ku dobremu. Proszę jakąś nadzieję nas zostawić, tutaj do tej kamery, tutaj po środku już bym prosił, tamtej już tutaj, o.
Ku dobremu. Dobrze.
Jedno tak, żeby cień nadziei wlać, że coś dobrego jeszcze się może wydarzyć w naszym kraju.
Znaczy nie, no w sensie jedna dobra rzecz to jest to, że my się spotykamy i o tym rozmawiamy, tak? Jeżeli Państwo klikacie w ten film, to też rozumiem, że ten temat Was interesuje. I to jest pierwsza rzecz, która jakby jest ważna, że my nie udajemy, że tego problemu nie ma, tylko próbujemy się z nim jakoś mierzyć.
I to,
Więc to jest dla mnie coś, co napawa nas optymizmem.
Czyli warto rozmawiać.
Tak, na pewno.
czyli to daje nadzieję.
Tak, że im więcej my będziemy wiedzieć, tym jest szansa, że będziemy w stanie po prostu tym młodym ludziom pomóc.
No właśnie, im więcej będziemy wiedzieć.
Tak.
I to jest, myślę, fantastyczna puenta dzisiejszego odcinka. Kochani, proponuję zatem toast za nauczycieli, którzy chcą wiedzieć.
I ja do tego dołożę, że warto rozmawiać. My mamy świetny, ja już teraz czuję, że mamy, robi się fajny flow, że tak powiem kolokwialnie i z angielskiego, ale
Dobrze, że nam wytłumaczyłeś, że to z angielskiego, bo myśmy sobie nie poradziły z tym.
Tak. I że co to znaczy?
poradzimy sobie, myślę, że na...